Na zwiedzanie Porto mamy dokładnie jeden dzień.
A to nasz pierwszy przystanek po tym, jak zostaliśmy przywiezieni taksówką z lotniska. Całkiem przypadkowo weszliśmy na taki właśnie, na taki market, można powiedzieć. Tutaj są kwiaty, pamiątki, coś do jedzenia.
A ten market to bardzo popularne w Porto miejsce, które zostało otwarte w 1914 roku. Można tutaj kupić mięso, ryby, owoce, kwiaty lub warzywa.
I słynne portugalskie sardynki na przykład.
Market ma kilka pięter wypełnionych sprzedawcami oferującymi świeże produkty i typowe produkty z regionu Porto. Ta ogromna, choć zniszczona budowla kryje w sobie esencję miasta i jest doskonałym miejscem do odkrycia prawdziwego Porto. Kto by pomyślał, że przez przypadek wylądujemy w tak ważnym punkcie miasta.
A my szukamy kawy.
Kawiarnię znajdujemy kilka kroków stąd. Kawiarnia oferuje również typowy portugalski przysmak, czyli pastel de nata. Taka tarta z kremem jajecznym. Ten przysmak stworzony został przez katolickich mnichów w klasztorze Hieronimitów w Lizbonie przed XVIII wiekiem. W tamtych czasach klasztory wykorzystywały duże ilości białek jaj do krochmalenia odzieży, takiej jak habity. W klasztorach dość powszechne było wykorzystywanie resztek żółtek jaj do wyrobu ciast i ciastek. W następstwie rewolucji 1820 roku, po kasacie zakonów i w obliczu zbliżającego się zamknięcia wielu klasztorów, mnisi zaczęli sprzedawać pastéis de nata w pobliskiej rafinerii cukru, aby zapewnić sobie dochód. W 1834 roku klasztor zamknięto, a przepis sprzedano cukrowni, której właściciele w 1837 roku otworzyli Fábrica de Pastéis de Belém.
Potomkowie są właścicielami firmy do dnia dzisiejszego. Stąd niedaleko do najbardziej fotografowanego budynku w Porto. Capela das Almas de Catarina lub Capela de Santa Catarina to XVIII-wieczna kaplica pokryta kafelkami, których jest prawie 16 tysięcy. Ręcznie malowane kafelki zdobią fasady budynków, pałaców i kościołów w Porto. Niektóre pochodzą sprzed stuleci i zawierają wiele opowieści o przeszłości Portugalii w żywych kolorach i misternych wzorach. Azulejo, bo tak właśnie nazywają się te kafelki, to jeden z najważniejszych skarbów artystycznych Portugalii. A my poszukujemy kolejnych zdobionych ścian. I nie trzeba wcale iść daleko. Kościół świętego Ildefonsa został wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO w 1996 roku wraz z dworcem kolejowym São Bento, który jest naszym kolejnym przystankiem. A to już stacja kolejowa São Bento. W wielkiej hali znajduje się 20 tysięcy płytek. Tutaj każda płytka opowiada jakąś historię i nie są to zwykłe ilustracje religijne. W 1900 roku król Portugalii Carlos I położył pierwszy kamień pod ten francuski budynek w miejscu, w którym kiedyś stał stary klasztor. Prawdziwą atrakcją są tysiące ręcznie malowanych azulejos, przedstawiające historię Portugalii.
A teraz spacerkiem udajemy się powoli do kolejnego przystanku. A ten przystanek to dwa kościoły, Carmo i Carmelita. Te dwa kościoły sprawiają wrażenie jednego dużego kościoła, ale w rzeczywistości są to dwa odrębne kościoły, oddzielone niesamowicie wąskim domem. Krążą pogłoski, że ten niezwykle wąski dom został zbudowany, aby oddzielić zakonnice od mnichów. Ma on zaledwie niecały metr szerokości. Teraz pora obejrzeć miasto Porto z innej perspektywy, bo z góry. Z tarasu widokowego Vitoria można obejrzeć część miasta zwaną Ribeira, czyli nadrzeczną dzielnicę Porto, jedną z najstarszych dzielnic miasta. Ale można również połączyć przyjemne z pożytecznym i obserwować piękne widoki, delektując się winem Porto. Nasz wybór to Rooftop Flores, a wino to Bin 27.
Wino Porto jest słodkim, wzmacnianym, aromatycznym winem produkowanym na północy Portugalii w dolinie rzeki Douro. Prawdziwe wino Porto pochodzi tylko z tego regionu, a każda butelka prawdziwego Porto oznaczona jest specjalną banderolą potwierdzającą miejsce jego pochodzenia. Wino Porto może być czerwone, białe lub różowe, choć dodatkowo wyróżnia się jeszcze kilka innych jego rodzajów. Zawartość alkoholu w winie Porto wynosi pomiędzy 19 a 21%. Wzięło ono oczywiście swą nazwę od miasta Porto, w którym to wino nie było nigdy produkowane, ale wystawiane na sprzedaż. Według tradycji i legendy wino Porto powstało przez przypadek. Anglicy, którzy prowadzili wojnę z Francją, zostali w pewnym momencie odcięci od win francuskich, w związku z czym zaczęli szukać nowych rynków zaopatrzenia. Ich angielscy kupcy trafili do Porto, ale podczas transportu win portugalskich do Anglii wina te ulegały bardzo często zepsuciu. Aby temu zapobiec, zaczęto dolewać do beczek z winem wysokoprocentowego spirytusu winnego o zawartości około 70 do 80% alkoholu, który również był sprowadzany z Portugalii do Anglii. Jak się okazało, wzmocnione wino nie tylko było w stanie bez trudu przetrwać podróż na statkach do Anglii, ale również uzyskało dodatkowy, głębszy aromat oraz moc. Dało to początek właśnie słynnemu winu Porto. Inna legenda mówi, że Anglicy technikę wzmacniania wina uzyskali od mnichów portugalskich. Po jednej lampce takiego mocnego wina nie jest łatwo zejść do nadrzecznej dzielnicy miasta Ribeira. Porto rozwinęło się najpierw jako port rybacki w czasach rzymskich, a następnie jako punkt handlowy dla północnej Portugalii, handlujący z innymi nadmorskimi miastami Portugalii, zwłaszcza z Lizboną na południu. W epoce odkryć trwającej od XV do XVII wieku miasto stało się bogate, gdy statki z Porto wypływały do egzotycznych miejsc na świecie. Później, gdy handel winem Porto między Portugalią a Wielką Brytanią stał się opłacalny, bogaci kupcy zaczęli budować swoje rezydencje na stromych zboczach prowadzących do nabrzeża. Rezydencje te są obecnie miejscem, gdzie znajdują się bary, kawiarnie, hotele i restauracje, ale również domy prywatne.
To już ostatni przystanek naszej wycieczki w mieście Porto, które było tylko naszą przesiadką w podróży do Maroko.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby.